Jeśli to twoje pierwsze spotkanie z taką historią, zasubskrybuj, bo to, co zaraz usłyszysz, zostanie w twojej pamięci na długo. W mieście pełnym pośpiechu, gdzie każdy patrzył tylko przed siebie, pewien milioner zatrzymał się niespodziewanie. Na zimnym chodniku, pod latarnią, siedział starszy mężczyzna z twarzą ukrytą w dłoniach. Jego ramiona drżały, a łzy spływały po policzkach jak ciche wspomnienia bólu. Przechodnie mijali go obojętnie, ale coś w tym obrazie sprawiło, że milioner nie mógł ruszyć dalej. Deszcz dopiero co przestał padać, lecz na bruku pozostały kałuże odbijające światła miasta. Milioner, ubrany elegancko i pewnie, poczuł dziwne ukłucie w sercu, coś, czego nie czuł od dawna. Od lat żył w świecie, gdzie emocje były przeszkodą, a sukces mierzono w cyfrach. Teraz jednak, patrząc na tego człowieka, zrozumiał, że nie wszystko da się kupić. Czuł, że ta scena niesie znaczenie, którego jeszcze nie pojmował, ale które go przyciągało. Wokół panowała obojętność, tak typowa dla wielkich miast. Samochody przejeżdżały, ludzie z telefonami w dłoniach nie dostrzegali niczego poza własnymi ekranami. A jednak to właśnie w tej szarej chwili wydarzyło się coś niezwykłego. Serce milionera, od dawna zamarznięte w rutynie sukcesu, zaczęło pękać. Czuł, że nie może odwrócić wzroku, jakby niewidzialna siła kazała mu zostać. W spojrzeniu starca dostrzegł cierpienie, które miało historię. Choć milioner nie znał tego człowieka, w jego oczach widział znajomy cień, cień straty. To spojrzenie przypomniało mu coś, co próbował zapomnieć przez całe życie. Kiedyś też siedział w deszczu, trzymając w dłoniach zdjęcie swojego ojca, którego nigdy nie zrozumiał. Teraz ten starszy mężczyzna zdawał się być jak lustro, w którym odbijała się jego przeszłość. Uświadomił sobie, że może los postawił go tu nieprzypadkowo. W powietrzu unosił się zapach mokrego betonu i benzyny. Dźwięki miasta powoli cichły, jakby cała przestrzeń zwolniła dla tej jednej chwili. Milioner poczuł na skórze chłód, ale wewnątrz jego serca rozgrzewało się coś nowego, empatia, której nie znał od lat. Wspomnienia z dzieciństwa zaczęły wracać, zderzając się z obrazem człowieka, którego los zapomniał. Każda sekunda tej ciszy zdawała się być pytaniem, czy jeszcze potrafisz czuć? Starszy mężczyzna trzymał w dłoniach coś małego i owiniętego w materiał. Wyglądało to jak stara fotografia, mokra od deszczu. Milioner zrozumiał, że to niezwykły bezdomny, lecz ktoś, kto nosił ciężar wspomnień zbyt głęboko, by o nich mówić. Obserwował jego drżące dłonie i widział, że ten człowiek nie płacze z głodu, lecz z tęsknoty. I to właśnie ta różnica najbardziej go poruszyła. Przez chwilę chciał po prostu odejść, był przecież spóźniony na spotkanie. Ale kroki odmówiły posłuszeństwa. Stał jak zaklęty, jakby coś w duszy mówiło mu: zostań.
Wokół przechodziło życie, lecz dla niego czas się zatrzymał. Miał wrażenie, że jeśli teraz odwróci wzrok, coś w nim umrze po raz drugi. W ciszy nocy usłyszał własne serce, bijące wolniej niż zwykle. Nagle wiatr poruszył kawałek papieru z rąk starca i zrzucił go na chodnik. Milioner pochylił się, by go podnieść. Kiedy spojrzał na fotografię, jego ciało przeszył dreszcz. Na zdjęciu widniał młody chłopiec stojący obok kobiety, tej samej, którą milioner rozpoznał z dawno zapomnianych wspomnień. To była jego matka, a obok niej mężczyzna, który teraz siedział na ziemi. Wszystko zamarło. Dźwięki ulicy przestały istnieć, światło latarni zamigotało. Milioner poczuł, jak kolana miękną, a serce wali mu jak nigdy wcześniej. Nie mógł zrozumieć, jak to możliwe, że ten człowiek, który wyglądał na obcego, był w rzeczywistości częścią jego życia. Pamiętał tylko jedno. Matka zawsze mówiła, że ojciec zniknął, gdy był mały. A teraz siedział przed nim, zniszczony przez czas i samotność. Powietrze stało się cięższe. Milioner odsunął się o krok, jakby nie wierzył własnym oczom. Całe jego życie, budowane na pracy, sukcesie i chłodnym rozsądku, zaczęło się chwiać. W jednej chwili wszystko, co osiągnął, straciło znaczenie. Wspomnienia dzieciństwa, puste święta, zimne poranki, wszystko miało nagle sens. Los doprowadził ich z powrotem do siebie w najbardziej nieoczekiwany sposób. Nie padło żadne słowo, lecz emocje były głośniejsze niż krzyk. Milioner wiedział, że stoi przed człowiekiem, który kiedyś był jego ojcem. Zrozumiał, że ten obraz łez i bólu to nie przypadek, ale wezwanie do przebaczenia. Chciał zrobić krok, ale coś go zatrzymało, może strach, może żal. Wiedział, że każda decyzja, jaką podejmie teraz, zmieni go na zawsze. W oczach starca pojawił się błysk rozpoznania. Czas jakby się cofnął, a przestrzeń między nimi zaczęła się kurczyć. Milioner poczuł, jak serce ściska się w bólu, ale też w nadziei. To spotkanie było jak cios i dar jednocześnie. W tej jednej chwili zrozumiał, że życie daje szansę tylko raz, by naprawić przeszłość. A jeśli jej nie wykorzysta, reszta jego dni będzie tylko cieniem tego momentu. Wciąż bez słów, milioner uklęknął na mokrym bruku, patrząc na zdjęcie w swoich dłoniach. Krople deszczu mieszały się z łzami, które nieświadomie spływały po jego twarzy. Nikt z przechodniów nie zatrzymał się, ale dla niego świat stanął w miejscu.
Nie był już milionerem, był synem, który odnalazł ojca w najmniej spodziewanym momencie życia. To, co czuł, nie dało się opisać słowami. Czas płynął, lecz nie mieli potrzeby go mierzyć. Siedzieli razem na chodniku, dwóch mężczyzn, których los rozdzielił na dziesięciolecia. Jeden utracił rodzinę, drugi samego siebie. Teraz los złączył ich z powrotem, jakby chciał powiedzieć, nigdy nie jest za późno. Miasto wokół trwało w biegu, ale ich chwila była wieczna. Milioner zaczął przypominać sobie fragmenty dzieciństwa, które dawno zakopał pod sukcesami. Słyszał echo dawnych śmiechów, wspomnienie dłoni, które go kiedyś prowadziły. I nagle zrozumiał, że całe jego bogactwo nie miało sensu bez tych wspomnień. W sercu czuł wdzięczność, ale też żal za wszystkie lata milczenia. Los właśnie napisał dla niego nowy początek. Wiatr niósł zapach jesieni, jakby świat chciał oczyścić ich duszę. Milioner spojrzał w niebo, czując ciężar lat, które stracił, goniąc za czymś, co teraz wydawało się puste. W jego sercu pojawiło się dziwne uczucie ulgi, jakby całe życie dążył właśnie do tej chwili. Mężczyzna obok niego milczał, a jednak ich cisza mówiła więcej niż tysiąc słów. Czas nie mógł już zabrać tego, co właśnie odzyskali. Ludzie przechodzili obok, patrząc krótko i odwracając wzrok, jakby bali się dotknąć czyjejś prawdy. Ale dla nich świat zniknął, istniało tylko teraz. Milioner poczuł, że jego serce, przez lata zamknięte za murem dumy, w końcu pękło. Każda kropla deszczu na jego twarzy była jak symbol oczyszczenia. Wreszcie zrozumiał, że bogactwo bez miłości jest tylko złotą klatką. Wspomnienia wracały falami. Obrazy matki w kuchni, dźwięk ojcowskiego śmiechu, który kiedyś napełniał dom. Milioner zobaczył siebie jako chłopca, czekającego przy oknie na powrót ojca, który nigdy nie nadszedł. A teraz los oddał mu tę szansę w najmniej oczekiwany sposób. Czuł, że musi przyjąć ten dar, nawet jeśli ranił bardziej niż cokolwiek innego. Starzec podniósł drżące dłonie, jakby chciał coś powiedzieć, ale nie potrafił. Milioner skinął lekko głową, czując, że słowa są zbędne. Między nimi unosiło się milczące przebaczenie, delikatne i kruche jak płomień świecy. Przez moment wydawało się, że nawet wiatr zamilkł, by uszanować tę chwilę. W tej ciszy odnaleźli coś, czego obaj szukali przez całe życie – spokój. Czas zwolnił, a światła miasta zamieniły się w rozmyte refleksy.
Milioner położył dłoń na ramieniu ojca i poczuł drżenie, które przeszyło ich obu. To był gest prosty, ale potężny znak, że przeszłość została przyjęta. Nie trzeba było słów, by zrozumieć, że rany zaczęły się goić. Dwa serca biły w tym samym rytmie, choć dzieliły je dekady bólu. Gdzieś w oddali rozległ się dźwięk dzwonu kościelnego. Milioner uniósł głowę i pomyślał, że może to znak, że nawet w świecie pełnym pośpiechu istnieją chwile, które zatrzymują czas. Ojciec uśmiechnął się lekko, pierwszy raz od dawna. I choć był słaby, w jego oczach pojawiło się światło. Takie, które rodzi się tylko z nadziei. Milioner wiedział, że nie może zostawić ojca na ulicy. Podniósł go delikatnie, pomagając mu wstać. Wokół przechodnie zaczęli się przyglądać, ale nikt nie zrozumiał, że byli świadkami cudu. Dla nich to była tylko scena, ale dla niego moment odkupienia. Razem ruszyli powoli w stronę hotelu, w którym milioner mieszkał samotnie od lat. W drodze ojciec potykał się, ale syn go podtrzymywał. Ich kroki były nierówne, lecz wspólne. Deszcz przestał padać, a w powietrzu czuć było zapach świeżości, jakby samo niebo chciało im dać błogosławieństwo. W każdej chwili milioner czuł, że jego dusza się przemienia. Po raz pierwszy od dawna nie czuł pustki, tylko wdzięczność. Gdy dotarli do hotelu, portier spojrzał zdziwiony, ale milioner skinął tylko głową. Wprowadził ojca do środka, posadził w ciepłym fotelu i podał mu herbatę. Stary mężczyzna trzymał filiżankę drżącymi dłońmi, a para unosiła się ku górze jak modlitwa. To był prosty gest, ale miał wagę całego życia. Cisza wypełniła pokój jak świętość. Milioner patrzył na twarz ojca, w której dostrzegał zmęczenie, lecz i spokój. Czuł, że żadne bogactwo nie mogło dać mu takiego uczucia. W tej chwili nie był już człowiekiem sukcesu, był człowiekiem, który odzyskał sens. Wiedział, że świat może być okrutny, ale czasem właśnie w jego brutalności kryje się łaska. Ich spotkanie było tego dowodem. Dni mijały, a ojciec powoli odzyskiwał siły. Milioner odwołał wszystkie spotkania, inwestycje i podróże. Po raz pierwszy od dekad poświęcił czas komuś innemu niż sobie. Wspólnie spędzali poranki na rozmowach o dawnych latach i spacerach po mieście. Każda chwila stawała się cenniejsza niż złoto. Czas leczył ich po cichu, ale skutecznie. Pewnego wieczoru, gdy słońce chowało się za horyzontem, ojciec spojrzał w okno z uśmiechem. W jego oczach tliło się światło spokoju, jakby wiedział, że nadeszła pora odpoczynku.
Milioner zrozumiał bez słów, czuł, że pożegnanie jest blisko. Ale tym razem nie było w nim bólu, tylko wdzięczność. Wiedział, że nie wszystko trwa wiecznie, ale miłość tak. Gdy noc przykryła miasto, ojciec zasnął spokojnie, a jego oddech powoli ucichł. Milioner siedział obok, trzymając jego dłoń, aż zrobiła się chłodna. Nie płakał, bo wiedział, że ojciec odszedł pojednany. Na jego twarzy pozostał delikatny uśmiech, jakby znalazł ukojenie, którego szukał całe życie. Cisza tej nocy była piękniejsza niż wszystkie dźwięki świata. Następnego ranka milioner wyszedł na ten sam chodnik, gdzie wszystko się zaczęło. Słońce wschodziło, malując niebo w odcieniach złota. Spojrzał na miejsce, w którym zobaczył ojca po raz pierwszy i uśmiechnął się. Nie było już bólu, tylko pokój. Zrozumiał, że jego bogactwem nie są już pieniądze, lecz wspomnienia i przebaczenie. Od tamtej pory każdego dnia zatrzymywał się w tym samym miejscu, by pomóc innym, których los zepchnął na margines. Stał się człowiekiem, który nie tylko miał, ale i dawał. Miasto już nie było zimne, w jego sercu płonęło światło. Historia, która zaczęła się od łez na chodniku, zakończyła się odrodzeniem duszy. Bo czasem jedno spojrzenie wystarczy, by odmienić całe życie.